Myśmy się poznali, jak już miałem 9 lat, więc to już nie było mowy o takiej relacji, jaką się ma z ojcem, który był zawsze, tak?
Mhm. Ale mówiłeś do niego tato? Czy ci było, przychodziło to z trudem?
Mówiłem do niego tato, ale tak właśnie teraz, jak tak pracuję nad tą książką, wiesz, i to mnie zmusza do jeszcze raz myślenia i wiesz, przerabiania różnych rzeczy, to tak sobie pomyślałem właśnie ostatnio, że nie wiem do końca, czy... Bo się wciąż waham, jak na przykład, nie wiem, czy coś mówię, czy coś piszę, czy mówić o nim tata, czy mówić o nim ojciec, wiesz, że jest i ojcem, i tatą, że trochę tak bardziej bym chciał, żeby był tatą, a trochę za bardzo jest ojcem, był ojcem, wiesz, jakoś tak.
Mhm.
Ale myślę, że mama, wiesz, mama, ponieważ mamę miałem na co dzień, więc te wszystkie najważniejsze rzeczy dotyczące umiejętności patrzenia na malarstwo chociażby, czy na rzeźbę, na architekturę, to chyba jednak mama, chyba jednak mama.